Los. Wpatrując się w księżyc, marząc o pięknym życiu, wracam na ziemię, by istnieć w takim nie innym byciu. Ciężka praca niewolnicza, aby kromki chleba dla dzieci było, aby się całej rodzinie lepiej żyło. Może kiedyś los się odwróci i moją rodzinę z tej gehenny zawróci. Próżno liczyć na szczęśliwy los, gdy cały naród utracił głos.